To ja. To ja, w przypływie tego, co uważałem za święty gniew, rzuciłem o posadzkę tę nową, artystyczną figurę Matki Bożej. Gipsowa rzeźba, którą postawili w bocznej kaplicy, roztrzaskała się z hukiem, który do dziś dźwięczy mi w uszach. To ja krzyczałem herezja! Prosto w twarz młodej siostrze zakonnej, która zalała się łzami, próbując zasłonić ją własnym ciałem. To moje ręce, te same, które przez ponad czterdzieści lat składały się do modlitwy, zniszczyły jej wizerunek, bo dla mnie, w tamtej chwili, był on bluźnierstwem. Uważałem to za swój najświętszy obowiązek, za akt największej, najczystszej wiary. Byłem przekonany, że bronię jej czci, jej godności, jej prawdziwego oblicza. Nie wiedziałem wtedy, jak bardzo się myliłem, jak straszliwą cenę przyjdzie mi zapłacić za moją pychę przebraną w pobożność. Nazywam się Andrzej, mam sześćdziesiąt dwa lata. Przez większość mojego życia byłem katechetą, nauczycielem wiary, kimś, kto miał prowadzić innych do Boga, wyjaśniać zawiłości teologii, stać na straży dogmatów. Urodziłem się w małym miasteczku, w rodzinie, gdzie wiara była jak powietrze, niewidoczna, ale niezbędna do życia. Ojciec, człowiek surowy i prostolinijny, uczył mnie, że prawda jest jedna, niezmienna i zapisana w grubych księgach. Matka, kobieta o sercu pełnym modlitwy, pokazała mi, jak kochać Maryję, miłością żarliwą, bezgraniczną, niemal zaborczą. Od dziecka chłonąłem tę atmosferę. Kościół był moim drugim domem, zapach kadzidła, chłód kamiennej posadzki, łacińskie śpiewy, to był mój świat. Świat uporządkowany, bezpieczny, gdzie wszystko miało swoje miejsce, a każda wątpliwość była szeptem diabła. Z biegiem lat moja wiara stawała się coraz twardsza jak pancerz. Byłem dumny ze swojej wiedzy, ze swojej ortodoksji. Patrzyłem z góry na tych, którzy szukali nowych dróg, którzy próbowali unowocześniać Kościół. Dla mnie byli jak zdrajcy. Szczególną niechęcią darzyłem ruchy charyzmatyczne, jak nasza parafialna odnowa w Duchu Świętym. Ich klaskanie, ich gitary, ich mówienie językami, wszystko to wydawało mi się tanim spektaklem, profanacją świętego misterium. Uważałem ich za naiwnych, za ludzi, którzy emocje mylą z Duchem Świętym. Nieraz wdawałem się z nimi w ostre dyskusje, cytując z pamięci fragmenty katechizmu i Pisma Świętego, by udowodnić im, jak bardzo błądzą. Czułem się strażnikiem twierdzy, a oni byli tymi, którzy chcieli wyłamać jej bramy. Konflikt, który zniszczył moje życie, zaczął narastać powoli. Proboszcz, człowiek otwarty na dialog, postanowił, że nasza parafia musi otworzyć się na sztukę współczesną. I tak, pewnego dnia, w bocznej kaplicy, gdzie od lat stała piękna, klasyczna figura Matki Bożej z Dzieciątkiem, pojawiło się coś innego.
Nowa rzeźba. Modernistyczna, jak to określono. Dla mnie była to karykatura. Maryja bez twarzy, o powykręcanych, nienaturalnych kształtach, zrobiona z szorstkiego, nieociosanego gipsu. Patrzyłem na nią i czułem fizyczny ból. To nie była moja matka. To była jakaś potworność, która miała ją zastąpić. Próbowałem rozmawiać. Najpierw z proboszczem. Tłumaczył mi, że to nowa forma wyrazu, że sztuka sakralna musi ewoluować. Potem z członkami grupy modlitewnej, którzy byli zachwyceni rzeźbą. Mówili o głębi symbolu, o odwadze artysty. Nikt mnie nie słuchał. W ich oczach byłem tylko starym, upartym katechetą, który nie rozumie współczesnego świata. Czułem się coraz bardziej osaczony i bezsilny. Każdego dnia przychodziłem do kaplicy i patrzyłem na tę figurę z rosnącą nienawiścią. Modliłem się, prosząc Boga, by dał mi znak, co mam robić. I w mojej pysze uznałem, że cisza Boga jest przyzwoleniem. Kulminacja nastąpiła podczas wieczornego nabożeństwa. Kościół był pełen ludzi. Siedziałem w ławce obok mojej żony, Barbary, i naszego syna, Tomka, który przyjechał w odwiedziny. Tomek od dawna był sceptyczny wobec mojej wiary, uważał ją za fanatyzm. Tego wieczoru jego drwiący uśmieszek, gdy patrzył w stronę kaplicy, był dla mnie jak iskra rzucona na beczkę prochu. W trakcie kazania, gdy proboszcz mówił o potrzebie otwartości, coś we mnie pękło. Wstałem. W kościele zapadła cisza. Wszystkie oczy zwróciły się na mnie. Czułem, jak krew uderza mi do głowy. Nie myślałem racjonalnie. Działałem pod wpływem impulsu, który uznałem za natchnienie Ducha Świętego. Ruszyłem w stronę kaplicy. Słyszałem za sobą cichy krzyk żony. Andrzej, co robisz? Ale ja już jej nie słyszałem. Widziałem tylko tę bluźnierczą figurę. Młoda siostra zakonna, która opiekowała się kaplicą, stanęła mi na drodze. Panie Andrzeju, proszę, zaczęła, ale ja ją odepchnąłem. Wtedy padły te straszne słowa: herezja, to jest herezja! Chwyciłem gipsową rzeźbę w obie ręce. Była cięższa niż myślałem. Z całej siły rzuciłem nią o marmurową posadzkę. Huk pękającego gipsu odbił się echem od wysokiego sklepienia. Przez chwilę w kościele panowała absolutna, grobowa cisza. A potem rozległ się płacz siostry zakonnej i przerażony szept ludzi. Ja stałem pośród białych odłamków, dysząc ciężko. W tamtej chwili nie czułem wstydu, czułem triumf. Wierzyłem, że właśnie dokonałem czegoś wielkiego, że obroniłem honor Królowej Nieba. Nie miałem pojęcia, że właśnie podpisałem wyrok na samego siebie i rozpocząłem najciemniejszy rozdział mojego życia.
Jeśli ta historia już was poruszyła, jeśli czujecie, że chcecie poznać jej dalszy ciąg, proszę, zostańcie ze mną. Zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i włączcie dzwoneczek z powiadomieniami, aby nie przegapić kolejnych części. To dla mnie ogromne wsparcie. Chciałbym też was o coś poprosić. Napiszcie w komentarzu, z jakiego miasta lub zakątka świata mnie oglądacie. To dla mnie bardzo ważne, by wiedzieć, dokąd dociera to moje trudne świadectwo. Dziękuję. Huk pękającego gipsu wciąż rozbrzmiewał w moich uszach, gdy stałem pośród białych odłamków. Triumf, który czułem przez ułamek sekundy, zaczął gasnąć, zastępowany przez lodowaty chłód. To nie był chłód kamiennej posadzki, ale chłód, który wpełzał do mojego serca, paraliżując mnie od środka. Zobaczyłem twarz mojej żony, Barbary. Była blada jak opłatek. W jej oczach nie było podziwu dla mojego bohaterskiego czynu. Był tylko strach i bezbrzeżny, publiczny wstyd. Obok niej stał Tomek. Jego zwykły, drwiący uśmieszek zniknął. Zastąpiła go mina, której nigdy u niego nie widziałem, mieszanina gniewu i litości. Ta litość, litość syna nad ojcem fanatykiem, zabolała mnie bardziej niż jakiekolwiek potępienie. Nikt nie odważył się do mnie podejść. Ludzie rozstępowali się przede mną jak Morze Czerwone przed Mojżeszem, ale ja nie byłem Mojżeszem. Byłem trędowatym. Proboszcz, z twarzą ściągniętą bólem, położył mi rękę na ramieniu i bez słowa poprowadził mnie w stronę zakrystii. Nie pamiętam, co mówił. Pamiętam tylko ciszę w samochodzie w drodze do domu. Ciszę tak gęstą i ciężką, że można ją było kroić nożem. Barbara siedziała obok mnie, wpatrzona w ciemność za szybą, jej palce nerwowo skubały rąbek płaszcza. Z tyłu Tomek oddychał ciężko, jakby powstrzymywał wybuch. Każdy kilometr oddalający nas od kościoła był jak kilometr w głąb piekła, które sam sobie zgotowałem. Kiedy weszliśmy do domu, cisza wreszcie pękła. Coś ty narobił, Andrzej? Wyszeptała Barbara, a w jej głosie drżały łzy, których nie chciała uronić w kościele. Broniłem jej czci, odpowiedziałem, ale moje słowa brzmiały pusto i fałszywie nawet dla mnie. Broniłeś? Warknął Tomek, stając przede mną. Tato, ty niczego nie broniłeś, ty zniszczyłeś, zniszczyłeś wszystko, znowu. Następnego dnia telefon zadzwonił wcześnie rano. Głos sekretarki z kurii był beznamiętny i oficjalny jak nekrolog. Jego ekscelencja ksiądz biskup prosi pana na rozmowę.
Dzisiaj, o jedenastej. Czułem, jak serce podchodzi mi do gardła, ale moja pycha jeszcze walczyła, jeszcze szeptała mi do ucha kłamstwa. Dobrze, pomyślałem. Wreszcie ktoś mnie wysłucha. Wyjaśnię biskupowi moje motywy. On, jako następca apostołów, musi zrozumieć, musi docenić moją gorliwość w obronie wiary. Ubrałem się w najlepszy garnitur, ten sam, w którym prowadziłem rekolekcje dla młodzieży. Chciałem wyglądać jak obrońca, a nie jak chuligan, którym się stałem. Gabinet biskupa był wielki i cichy. Pachniało w nim starymi książkami, woskiem do podłóg i powagą setek lat tradycji. Biskup starszy ode mnie o dekadę siedział za ogromnym dębowym biurkiem. Jego twarz była poorana zmarszczkami, a oczy, gdy na mnie spojrzał, były pełne głębokiego smutku, a nie gniewu. To mnie zbiło z tropu. Byłem gotów na krzyki, na oskarżenia, na teologiczną batalię. Nie byłem gotów na ten cichy, przenikliwy smutek. Wskazał mi krzesło. Nie usiadłem. Chciałem stać, jak oskarżony przed trybunałem, gotów do obrony. Zacząłem mówić. Mówiłem o herezji, o profanacji, o moim obowiązku jako katechety. Cytowałem ojców Kościoła, przywoływałem objawienia maryjne. Mówiłem długo, z pasją, czując, jak wraca do mnie fałszywe poczucie słuszności. Kiedy skończyłem, w gabinecie zapadła cisza tak głęboka, że słyszałem bicie własnego serca. Biskup patrzył na mnie przez chwilę, a potem powiedział cicho, głosem, który przeciął powietrze jak ostrze. Panie Andrzeju, czy słyszy pan w ogóle, co pan mówi? W pana słowach nie ma miłości, nie ma troski, jest tylko pycha i nienawiść. Zamarłem. Poczułem, jakby ktoś uderzył mnie w splot słoneczny. Ja. Ja kocham Matkę Bożą, wyjąkałem, a głos mi się załamał. Nie, przerwał mi biskup, a jego głos stał się twardszy jak kamień. Pan nie kocha Matki Bożej. Pan używa jej imienia, by usprawiedliwić swoją złość na świat, którego pan nie rozumie i którego się pan boi. Pana pobożność stała się mieczem, którym pan rani Kościół. Tym samym Kościół, któremu miał pan służyć. Każde słowo było jak cios. Stałem przed nim, a mój pancerz ortodoksji, budowany przez całe życie, pękał z trzaskiem. Czułem się nagi, mały i bezbronny. A potem padł ostateczny wyrok. Z dniem dzisiejszym zostaje pan zwolniony z funkcji katechety we wszystkich placówkach diecezji.
Ma pan zakaz publicznego nauczania i występowania w imieniu Kościoła. Dostał pan czas na pokutę, panie Andrzeju. Prawdziwą pokutę, niech pan go dobrze wykorzysta. Wyszedłem z kurii jak we śnie. Świat na zewnątrz wyglądał tak samo. Świeciło słońce, jeździły samochody, ludzie spieszyli się do swoich spraw. Ale mój świat legł w gruzach. Nie byłem już panem katechetą. Byłem nikim. Bezrobotnym sześćdziesięciodwulatkiem z piętnem fanatyka. Wróciłem do domu i bez słowa zamknąłem się w swoim pokoju. Próbowałem się modlić. Uklęknąłem przy łóżku, tak jak robiłem to każdego wieczoru od dziecka. Złożyłem ręce. I nic. Pustka. Absolutna, przerażająca pustka. Słowa modlitwy, które znałem na pamięć, które były moją kotwicą, teraz wydawały się bełkotem. Próbowałem odmówić różaniec, ale paciorki w moich palcach były zimne i martwe. Wołałem do Boga, ale odpowiadała mi tylko cisza mojego pokoju. Wołałem do Maryi, tej, za którą rzekomo walczyłem, ale w mojej głowie widziałem tylko roztrzaskane kawałki gipsu i zapłakaną twarz młodej zakonnicy. Po raz pierwszy w życiu poczułem prawdziwy strach. Nie strach przed karą kościelną, nie strach przed ludzkim osądem, to był strach egzystencjalny. Strach, że Bóg, któremu poświęciłem całe życie, odwrócił się ode mnie. Albo, co gorsza, że nigdy go tam nie było, a ja przez sześćdziesiąt lat rozmawiałem tylko ze swoim własnym pysznym echem. Moja tożsamość zbudowana na fundamencie bycia nauczycielem wiary została zmiażdżona. Nie miałem pracy. Nie miałem misji. Moja rodzina patrzyła na mnie z mieszaniną żalu i złości. Wspólnota, w której byłem autorytetem, teraz szeptała za moimi plecami. Byłem sam. Kompletnie i rozpaczliwie sam. W tej otchłani samotności i ciszy Boga zaczął kiełkować we mnie strach przed śmiercią. Nie fizyczną, ale duchową. Strach, że umrę w tym stanie. Opuszczony, potępiony i bez nadziei. To był mój upadek. To było dno. Nie wiedziałem jeszcze, że dopiero z tego miejsca, z samego dna, można było zobaczyć skrawek nieba. Jeśli wciąż tu jesteście, jeśli ta część mojej drogi w jakiś sposób was dotyka, proszę zostawcie pod tym filmem łapkę w górę i włączcie powiadomienia. To dla mnie znak, że nie opowiadam tej historii w próżnię i że warto kontynuować. Dni, które nastąpiły po mojej rozmowie z biskupem, zlały się w jedną szarą masę bezkształtnej rozpaczy. Zamknąłem się w swoim pokoju, który przez lata był moją twierdzą, pełen książek teologicznych, świętych obrazów i zapachu starych kartek. Teraz stał się moim więzieniem. Nie jadłem, prawie nie spałem.
Siedziałem godzinami w fotelu, wpatrując się w ścianę, a cisza w domu była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Barbara próbowała ze mną rozmawiać, przynosiła mi herbatę, którą zostawiała nietkniętą pod drzwiami. Czasem słyszałem jej cichy płacz po drugiej stronie. Tomek wyjechał, rzucając na pożegnanie tylko jedno zdanie: może teraz wreszcie zrozumiesz, tato. Każde słowo było jak sól sypana na otwartą ranę. Moja pycha została skruszona, ale na jej miejscu nie pojawiła się pokora. Pojawiła się nicość. Czułem się jak wydrążony w środku. Bóg, który przez sześćdziesiąt dwa lata był centrum mojego wszechświata, zamilkł. A ja nie wiedziałem, jak żyć w świecie bez Niego. Pewnej nocy, a może to już był poranek, straciłem rachubę czasu, zapadłem w sen, który był bardziej jak gorączkowe majaczenie. To nie był sen, w którym Bóg przemawia z gorejącego krzewu albo aniołowie zstępują z nieba. To było coś o wiele bardziej intymnego i przerażającego. Znalazłem się z powrotem w naszym kościele. Ale kościół był pusty, ciemny i zimny jak grobowiec. Jedynym źródłem światła był blady księżyc, wpadający przez witraże i rzucający na posadzkę upiorne kolorowe plamy. Stałem w bocznej kaplicy, pośród tych samych białych odłamków gipsowej figury. Były ostre jak szkło. Schyliłem się i próbowałem je złożyć na nowo. Chciałem odtworzyć jej wizerunek, skleić to, co zniszczyłem. Ale im bardziej próbowałem, tym bardziej fragmenty kaleczyły mi dłonie. Krew spływała mi po palcach, mieszając się z białym pyłem gipsu. Czułem potworny ból, ale jeszcze gorsza była bezsilność. Każda próba kończyła się porażką. Figura pozostawała stertą bezkształtnych ruin, a moje ręce były coraz bardziej poranione. Wtedy, w tej kompletnej ciemności i rozpaczy, poczułem czyjąś obecność. Nie zobaczyłem nikogo. Nie usłyszałem żadnego głosu. To było coś subtelniejszego. W powietrzu pojawiło się ciepłe, łagodne światło, jakby ktoś zapalił w kaplicy tysiąc świec. Światło nie raziło w oczy, otulało mnie jak miękki koc. I w tym świetle poczułem smutek. Ale to nie był smutek oskarżyciela. To był bezbrzeżny, cichy smutek matki, która patrzy na swoje dziecko, które samo sobie zadaje ból. Wtedy, z tej sterty odłamków uniosła się jedna jedyna część, która pozostała nietknięta. To była dłoń. Idealnie uformowana, delikatna gipsowa dłoń. Ale we śnie nie była z gipsu, była utkana ze światła. I ta dłoń powoli, z nieskończoną czułością, uniosła się i dotknęła moich krwawiących rąk. W momencie tego dotyku ból zniknął.
Ale to nie było najważniejsze. W tej samej chwili zalała mnie fala uczuć, których nie potrafię opisać słowami. To była mieszanina wstydu tak głębokiego, że palił mnie od środka. I jednocześnie miłosierdzia tak wszechogarniającego, że czułem, jak rozpuszcza kamień, który miałem zamiast serca. Nie było słów. Nie było napomnienia. Była tylko cicha, świetlista pewność, że jestem widziany w całej mojej nędzy i pysze. I że mimo to nie jestem odrzucony. Że ta matka, której wizerunek zniszczyłem w imię chorej miłości, płacze nie nad rozbitą figurą, ale nade mną. Nade mną, swoim zagubionym, aroganckim dzieckiem. Obudziłem się zlany zimnym potem, ale po raz pierwszy od tygodni nie czułem lodu w żyłach. Leżałem w ciemności i płakałem. Płakałem jak dziecko, bezgłośnie, spazmatycznie, aż zabrakło mi tchu. To nie były łzy rozpaczy. To były łzy wstydu, żalu i ulgi. Czułem się brudny, winny, ale już nie byłem sam w mojej pustce. Ktoś dotknął dna mojego piekła i zostawił w nim ślad światła. Wiedziałem, że nie mogę dłużej zostać w tym domu. Byłem trucizną, moja obecność zatruwała Barbarę, była wiecznym wyrzutem sumienia. Musiałem odejść. Nie wiedziałem dokąd. Po prostu musiałem zniknąć. Wstałem, spakowałem do małej torby kilka najpotrzebniejszych rzeczy. Zmianę bielizny, sweter, szczoteczkę do zębów. Kiedy wychodziłem z pokoju, na progu stała Barbara. Musiała usłyszeć, że się krzątam. W jej oczach nie było już złości, tylko zmęczenie i strach. Andrzej, dokąd idziesz? Zapytała cicho. Nie wiem, odpowiedziałem szczerze. Ale nie mogę tu zostać. Nie zasługujecie na to. Myślałem, że będzie mnie zatrzymywać, prosić, żebym został. Ale ona tylko skinęła głową, jakby na to czekała. Podeszła do komody, wyjęła z szuflady kartkę i mi ją podała. Koleżanka z Odnowy, tej grupy, której tak nie lubiłeś, opowiadała mi o tym miejscu. Prowadzi je pastor protestancki. Mają tam noclegownię dla ludzi, którzy, którzy się pogubili. Dają ciepły posiłek i łóżko. Bez pytań. Spojrzałem na adres zapisany jej drżącą ręką. Pastor protestancki. Heretyk, jakbym go nazwał jeszcze miesiąc temu. To była ostateczna ironia losu. Ostateczne upokorzenie mojej pychy. Ale w tamtej chwili poczułem tylko wdzięczność. Wziąłem kartkę.
Dziękuję, wyszeptałem. To było wszystko, co byłem w stanie powiedzieć. Wyszedłem z domu, w którym spędziłem całe dorosłe życie. I zamknąłem za sobą drzwi. Nie wiedziałem, że ten gest, to wyjście w nieznane, był pierwszym krokiem na drodze do prawdziwego domu. Jeśli wciąż tu jesteście, jeśli ta część mojej drogi w jakiś sposób was dotyka, proszę zostawcie pod tym filmem łapkę w górę i włączcie powiadomienia. To dla mnie znak, że nie opowiadam tej historii w próżnię i że warto kontynuować. Szedłem przez uśpione miasto, a zimne, nocne powietrze paliło mi płuca. W zaciśniętej dłoni gniotłem małą, pomiętą kartkę papieru, mój jedyny kompas w świecie, który stracił wszystkie znane mi kierunki. Każdy krok był jak stąpanie po kruchym lodzie, pod którym czaiła się otchłań szaleństwa. Mój katechetyczny um. Szedłem przez uśpione miasto, a zimne nocne powietrze paliło mi płuca. W zaciśniętej dłoni gniotłem małą, pomiętą kartkę papieru, mój jedyny kompas w świecie, który stracił wszystkie znane mi kierunki. Każdy krok był jak stąpanie po kruchym lodzie, pod którym czaiła się otchłań szaleństwa. Mój katechetyczny umysł, wytrenowany w szukaniu logiki i porządku, próbował zracjonalizować to, co stało się we śnie. Halucynacja? Wytwór wyczerpanego, głodującego mózgu? Przecież to było bardziej prawdopodobne niż dotyk światła i miłosierdzie bez słów. Ale serce, ten zdradliwy organ, który tak długo ignorowałem, wiedziało swoje. Wiedziało, że ten sen był bardziej realny niż kamienne mury kościoła, w którym spędziłem życie. Adres zaprowadził mnie do starej, zniszczonej kamienicy w zapomnianej dzielnicy miasta. Nad drzwiami wisiał prosty drewniany szyld Przystań Nadziei. Z wahaniem nacisnąłem klamkę. W środku uderzył mnie zapach taniej zupy jarzynowej, wilgoci i czegoś jeszcze, ludzkiego zmęczenia. Przy długim stole siedziało kilku mężczyzn o twarzach pooranych życiem. Patrzyli na mnie bez ciekawości, wzrokiem ludzi, którzy widzieli już wszystko. Zza kontuaru wyszedł do mnie mężczyzna w moim wieku, w wytartym swetrze i z uśmiechem, który wydawał się niestosowny w tym miejscu. Witaj, bracie. Jestem pastor Jan. Jesteś głodny. To były pierwsze słowa, jakie usłyszałem, nie pytanie o to, kim jestem, skąd przychodzę, co zrobiłem. Tylko proste ludzkie pytanie, jesteś głodny. Rozpłakałem się. Stałem w progu, sześćdziesięciodwuletni mężczyzna. I płakałem jak dziecko, a ten heretyk po prostu objął mnie ramieniem i zaprowadził do stołu. Wieści o moim zniknięciu i o tym, co się stało, rozeszły się po parafii lotem błyskawicy. Barbara w swojej rozpaczy opowiedziała o wszystkim swojej przyjaciółce z Odnowy w Duchu Świętym. Wkrótce całe miasto huczało od plotek. Jedni mówili, że postradałem zmysły, że to był wynik załamania nerwowego.
Moi dawni koledzy z rady parafialnej szeptali, że zawsze byłem dziwny, zbyt gorliwy i że to musiało się tak skończyć. Inni, bardziej złośliwi, sugerowali, że to była diabelska sztuczka, że Bóg ukarał moją pychę, zsyłając na mnie fałszywe wizje, by mnie ostatecznie pogrążyć. Nawet mój syn, Tomek, gdy Barbara do niego zadzwoniła, powiedział z rezygnacją: mamo, on potrzebuje psychiatry, a nie egzorcysty. Kiedy po kilku tygodniach Barbara odnalazła mnie w przystani nadziei, przekazała mi to wszystko z bólem w oczach. Patrzyłem na nią i po raz pierwszy nie czułem potrzeby obrony, tłumaczenia się, walki. Powiedziałem tylko cicho: Basiu, oni mogą mówić co chcą. Ja wiem jedno. To było najbardziej realne doświadczenie w całym moim życiu. W jej oczach zobaczyłem coś nowego. Nie litość, nie strach, ale zalążek wiary. W przystani nikt nie pytał mnie o teologię. Nikt nie chciał znać mojego zdania na temat dogmatów. Tam wiara miała spracowane ręce i smak gorącej zupy. Uczyłem się jej na nowo, od podstaw. Myłem podłogi, obierałem ziemniaki, słuchałem historii ludzi, których życie złamało na tysiąc kawałków. I to właśnie tam, w tej wspólnocie odrzuconych, zobaczyłem coś, co ostatecznie skruszyło moje kamienne serce. Pewnego wieczoru zobaczyłem starą, bezdomną kobietę, którą wszyscy nazywali Helenką. Siedziała w kącie i z niezwykłą czułością myła w misce z wodą małą, wyszczerbioną figurkę Matki Bożej. Figurka była brudna, znaleziona pewnie gdzieś na śmietniku, brakowało jej kawałka płaszcza. Helenka, swoimi drżącymi, pomarszczonymi palcami, czyściła każdy jej zakamarek, jakby to był największy skarb świata. Patrzyłem na nią i zrozumiałem. Ja, wielki katecheta, obrońca Maryi, zniszczyłem jej wizerunek z nienawiści. A ta prosta, biedna kobieta, która nie miała nic, okazywała jej miłość w cichym, pokornym geście. Wtedy pojąłem, że ona nie potrzebuje obrońców z mieczami, potrzebuje dzieci z sercem. Po kilku miesiącach pastor Jan poprosił mnie, żebym podzielił się swoją historią podczas cotygodniowego spotkania. Zgodziłem się. Na sali byli mieszkańcy przystani, wolontariusze, przyszła też Barbara, a z nią kilka osób z tej samej grupy odnowy, którą tak gardziłem. Stanąłem przed nimi, czując, jak drżą mi kolana. To nie była ambona. To była podłoga piekła, z której mnie podniesiono. Zacząłem mówić. Opowiedziałem o wszystkim. O mojej pysze przebranej w pobożność. O nienawiści, którą nazywałem wiarą. O zniszczonej figurze i o zapłakanej twarzy siostry zakonnej.
Przez całe życie myślałem, że bronię Boga, powiedziałem, a głos mi się łamał. A tak naprawdę broniłem tylko siebie. Swojego małego, bezpiecznego świata, zbudowanego z przepisów i dogmatów. Bałem się wszystkiego, co inne. Bałem się was, ej, spojrzałem na ludzi z odnowy, waszej radości, waszych gitar. Bałem się pastora Jana, bo jego miłość do Jezusa nie mieściła się w moich sztywnych ramach. A najbardziej ze wszystkiego bałem się matki, która kocha wszystkich, a nie tylko tych, którzy myślą tak jak ja. Wtedy odwróciłem się w stronę Barbary. Przepraszam cię, Basiu. Przepraszam Tomka. I przepraszam was wszystkich, których zraniłem swoją arogancją. Zapadła cisza. A potem ktoś zaczął klaskać. Nie, to nie było klaskanie z odnowy. To klaskał stary, bezdomny mężczyzna bez nogi, siedzący w pierwszym rzędzie. A po nim następni. To nie były oklaski podziwu. To były oklaski zrozumienia, rozpoznania brata w upadku. Nie wróciłem do nauczania. Moja misja jest teraz inna, zostałem w przystani. Czasem, gdy przywożą dary, rozładowuję z ciężarówki kartony z jedzeniem. Czasem siedzę przy łóżku kogoś, kto umiera, i po prostu trzymam go za rękę. Nie głoszę już kazań. Staram się żyć Ewangelią. Odkryłem, że Bóg nie mieszka w grubych księgach, ale w zmęczonych oczach drugiego człowieka. A Maryja? Ona jest tutaj. Widzę ją w geście pastora, który oddaje swój ostatni sweter zmarzniętemu człowiekowi. Widzę ją w rękach Helenki, która wciąż czyści swoją wyszczerbioną figurkę. Widzę ją w miłosierdziu, które znalazło mnie na samym dnie. Moja przemiana to nie była zmiana religii, to była zmiana serca. To było pozwolenie, by miłość Boga zburzyła mury mojej twierdzy i na jej gruzach zbudowała dom. Dom otwarty dla wszystkich. Jeśli ta historia o człowieku, który musiał wszystko stracić, by odnaleźć prawdziwą wiarę, w jakikolwiek sposób dotknęła twojego serca, jeśli wierzysz, że dla Boga nikt nigdy nie jest stracony, proszę, niech to będzie znak również dla ciebie. Daj łapkę w górę pod tym filmem, aby ta opowieść o miłosierdziu mogła dotrzeć do innych zagubionych dusz. I proszę cię o jedną rzecz w komentarzu. Nie o pochwałę dla mnie, ale o akt wiary. Napisz po prostu: Jezu, ufam Tobie, jeśli wierzysz, że Jego miłość jest silniejsza od każdej naszej pychy i każdego upadku. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, abyśmy mogli razem kontynuować tę podróż w poszukiwaniu wiary, która nie rani, ale leczy. Dziękuję, że byłeś ze mną.